Idę, idę, rozumiesz, z przedpokoju na górę po schodach, wszedłem do góry i
Wieloletni Co?
tak z pięć sekund. Powietrza brak. Kobieta zauważyła, wpadła na fotel, ale nic nikt nie ogarnęła. Od razu do Szymańskie skierowanie, zadzwoniła do mnie Że sprawdzała wszystko ale pojechałem do Płońska, yy, nie ma zapisów do kardiologii.
Uchwałę. Coś mamy. Nie. Tak.
Zapisy będą dopiero w przyszłym roku. Ale dzwonię do takiej baby pielęgniarki. Słuchaj, do takiej baby pielęgniarki. Zadzwonię do
Jaka To jest.
Była od razu nic mówi,
Chciałem, abyśmy
znowu do E K G,
O, dobra.
I no, no, krew, oprócz prześwietlenia, E K G, wiesz, echo serca i krew. I bardzo źle, bo było nic nie widzę. Ładnie wyszło. Powietrza. Siedem godzin siedziałem.
Dzień dobry Państwu. Otwieram sześćdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy w Jońcu. Witam Pana Wójta, witam Panią Skarbnik, Pana Sekretarza, witam Państwa sołtysów, wśród nich naszą Radną Powiatową. Witam Państwa radnych. Yy... Na podstawie listy obecności stwierdzam, że nasze obrady są prawomocne. W tej chwili mamy obecnych na sali trzynastu radnych. Wybierzemy sekretarza obrad zgodnie z listą obecności. Ostatnio był pan Sawicki.
A gdzie to się?
Kolej przypada na pana sztabnika Marcina. Czy wyraża zgodę?
Wyjaśnię. Drugi raz
Przegłosujemy tę kandydaturę. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za tym, żeby pan sztabnik był sekretarzem? Proszę bardzo, głosujemy. Domański Edward.
Za.
Domański Marcin.
Za.
Kamiński Mirosław. Bartosz Krzemiński. Tomiński Grzegorz za. Obojski Marcin. Chodakowski Michał. Pawęcki Tomasz.
Za.
Wydrza Andrzej.
Za.
Prządak Andrzej. Sawicki Tomasz. Sztabnik Marcin i Wierzchowski Stanisław. Kandydatura została przyjęta jednogłośnie.
Odczytam Państwu proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, sprawdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Wybór sekretarza obrad. Punkt trzeci. Przedstawienie porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z sześćdziesiątej drugiej sesji Rady Gminy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkt piąty. Informacja wójta o realizacji uchwał Rady oraz ważniejszych działaniach w okresie między sesjami. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania i odpowiedzi na nie. Punkt siódmy. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Joniec na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt ósmy. Wolne wnioski i zapytania. Punkt dziewiąty. Zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa ma uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Przegłosujemy porządek obrad. Kto z Państwa jest za przyjęciem odczytanego porządku obrad? Proszę bardzo, głosujemy. Domański Edward, Domański Marcin, Kamiński Mirosław, Krzemiński Bartosz, Nowiński Grzegorz za, Obojski Marcin, Ołdakowski Michał, Pawęcki Tomasz, Pirża Andrzej, Szondak Andrzej, Sawicki Tomasz, Sztabnik Marcin i Wierzchowski Stanisław.
Za.
Porządek został przyjęty jednogłośnie. Przyjmiemy protokół z poprzedniej sesji. Ja nie wnoszę zastrzeżeń. Kto z Państwa ma jakieś uwagi do protokołu? Jeśli nie, nie ma, nie widzę, to przegłosujemy protokół. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z sześćdziesiątej drugiej sesji? Proszę bardzo, głosujemy. Domański Edward, Domański Marcin, Kamiński Mirosław, Krzemiński Bartosz, Nowiński Grzegorz za, Obojski Marcin, Ołdakowski Michał, Pawęcki Tomasz, Pirża Andrzej, Szondak Andrzej, Sawicki Tomasz, Sztabnik Marcin i Wierzchowski Stanisław.
Za.
Protokół został przyjęty jednogłośnie. Punkt piąty. Informacja wójta o realizacji uchwał Rady oraz ważniejsze działania w okresie między sesjami. Proszę bardzo, panie wójcie.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Trwają prace związane z wymianą poszycia dachowego oraz ociepleniem stropu na świetlicy w miejscowości Soboklęszcz. Z takich złych informacji, Szanowni Państwo, to do dzisiaj było składanie ofert na przebudowę dróg gminnych. Niestety nie wpłynęła żadna oferta. Zakończyła się zbiórka żywności i w dniu wczorajszym żywność, którą zbieraliśmy dla Polaków mieszkających w Ukrainie, dla polskiej parafii, w dniu wczorajszym została załadowana i wyjechała. Udało nam się zebrać około trzech ton żywności, jak również środków czystości. Wszystkim za to dziękuję, za osobom, które się włączyły w tą zbiórkę. Rozpoczęły się, Szanowni Państwo, prace związane z przebudową kolektora wodnego, wody deszczówki na terenie tu, gdzie będzie budowana hala sportowa. Te prace są związane właśnie z budową hali sportowej i zaraz po świętach ruszają prace związane z budową hali sportowej. I odbył się akt notarialny i pomiędzy gminą Joniec a Starostwem Powiatowym w Płońsku, którym w imieniu gminy ja podpisałem, w imieniu starostwa pani starosta i pan wicestarosta, i gmina Joniec jest już właścicielem działki i budynku oraz budynku tak zwanego Ośrodka Zdrowia w Jońcu. Jeszcze wrócę tutaj, szanowni państwo, do mm, dróg, do tego, do tej informacji. No, nie jest to dobra informacja, wręcz bardzo zła informacja. Żadna oferta nie wpłynęła. Niemniej jednak pozmieniały się przepisy i te środki, które dostaniemy, które gminie zostały przyznane, bo one jeszcze do nas nie wpłynęły, one nam, że tak powiem, nie przepadną, ale pewnie będziemy musieli zmniejszyć zakres dróg, a więc z którychś odcinków zrezygnować. Czekamy jeszcze na odpowiedź z Urzędu Wojewódzkiego, bo tam złożyliśmy drugi wniosek, ale na chwilę obecną ten wniosek jest no, rozpatrywany, a tam nie ma takich konkretnych wytycznych, w jakim czasie on ma być rozpatrzony. Także no tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania radnych. Nikt? Jeżeli nie ma chętnych do zabrania głosu, przechodzimy do punktu siódmego. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Joniec na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Odczytam Państwu projekt uchwały. Uchwała numer sześćdziesiąt trzy łamane przez dwieście osiemdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Joniec z dnia czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian uchwały budżetowej Gminy Joniec na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na podstawie aktów prawnych wymienionych w podstawie prawnej Rada Gminy w Jońcu uchwała następuje. Paragraf pierwszy, ustęp pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody o kwotę trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Ustęp drugi. Plan dochodów budżetu gminy ogółem wynosi osiemset osiemnaście milionów czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt jeden groszy. Punkt pierwszy. Dochody bieżące w kwocie dwanaście milionów pięćset pięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć złotych osiemdziesiąt osiem groszy. Punkt drugi. Dochody majątkowe w kwocie pięć milionów dziewięćset jeden tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć złotych siedemdziesiąt trzy grosze. Paragraf drugi, ustęp pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetu gminy Joniec na dwudziesty trzeci rok zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Punkt pierwszy. Zwiększa się wydatki o kwotę czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Punkt drugi. Zmniejsza się wydatki o kwotę osiemnaście tysięcy złotych.
Ustęp drugi. Plan wydatków budżetu gminy ogółem wynosi dwadzieścia milionów osiemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt jeden groszy, w tym punkt pierwszy. Wydatki bieżące w kwocie jedenaście milionów siedemset cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych trzydzieści cztery grosze. Punkt drugi. Wydatki majątkowe w kwocie dziewięć milionów sto osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt złotych dwadzieścia siedem groszy. Paragraf trzeci, ustęp pierwszy. Różnica między dochodami a wydatkami stanowi deficyt budżetu gminy w wysokości dwa miliony czterysta trzydzieści trzy tysiące osiemset szesnaście złotych, który zostanie pokryty kredytem w wysokości dwa miliony czterysta trzydzieści trzy tysiące osiemset szesnaście złotych. Ustęp drugi. Poży-, przychody budżetu gminy w wysokości sześćdziesiąt sześć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote kredyt oraz spłata udzielonej pożyczki w wysokości trzydzieści tysięcy złotych z przeznaczeniem na rozchody, spłatę pożyczki czternaście tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery złote i kredytów osiemdziesiąt jeden tysięcy dwieście czterdzieści złotych. Ustęp trzeci. Przychody budżetu gminy w wysokości dwa tysiące pięćset trzy, dwa miliony pięćset trzydzieści tysięcy złotych, rozchody w wysokości dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote zgodnie z załącznikiem numer trzy do uchwały. Paragraf czwarty. Limity zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek zaciągniętych na ustęp pierwszy. Sfinansowanie przejściowego deficytu budżetu w kwocie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ustęp drugi. Na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań w wysokości sześćdziesiąt sześć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote. Ustęp trzeci. Na zaplanowany deficyt w kwocie dwa miliony czterysta trzydzieści trzy tysiące osiemset szesnaście złotych. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, obowiązuje w roku dwu-, budżetowym dwa tysiące dwudziestym trzecim i podlega ogłoszeniu. Może pani skarbnik omówi kilka dni.
Jeśli chodzi o dochody i wydatki, to zarówno po stronie jednej i drugiej przyjęto dotację na wychowanie przedszkolne i to jest kwota trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Zabezpieczono środki na zakup muru dla O S P Nowa Wrona. Nie, Wrona, Stara Wrona. Stara Wrona. E, oraz e, zabezpieczono środki na wydatki bieżące Urzędu Gminy. I to wszystko.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do uchwały? Proszę o zabranie głosu. Nie widzę. Jeśli tak, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Joniec na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Proszę bardzo, głosujemy. Domański Edward.
No.
Domański Marcin. Kamiński Mirosław.
Za.
Czerwiński Bartosz.
Za.
Nowiński Grzegorz za. Oboński Marcin.
Za.
Ołdakowski Michał. Obencki Tomasz.
Za.
Wydrza Andrzej. Rządlak Andrzej.
Za.
Sawicki Tomasz. Stawik Marcin i Wierzchowski Stanisław za. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Kolejny punkt ósmy. Wolne wnioski i zapytania. Pójdą po kwiaty. Nie widzę żadnych pytań ani wniosków. Wobec tego przechodzimy do punktu dziewiątego. Zamknięcie obrad. Dziękuję Państwu za udział w sesji. Zamykam sześćdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy w Jońcu.